Witajcie kochani, z tej strony Monika. O tej porze roku bardzo wiele osób, szczególnie tych, które zaczynają swoją przygodę z robieniem kartek, zaczyna zadawać na różnych grupach pomocowych pytanie. Co mam kupić? Od czego muszę zacząć? Czego potrzebuję? Ponieważ tych pytań jest bardzo dużo, pomyślałam, że dobrym pomysłem byłoby nagranie dla Was takiej serii filmików, w których pokazuję, że wcale nie musicie nic kupować dodatkowego, żeby zrobić naprawdę śliczne kartki, nazwijmy je świątecznymi. Cały twist polega na tym, że nie zamierzam używać typowo bożonarodzeniowych elementów, czyli żadnych szopek, żadnego Mikołaja, żadnych choinek. Zacznijmy od pierwszej kartki. Do jej wykonania potrzebować będziemy wykrojnik jakiegoś wianka liściastego, kawałek białego papieru oraz bazę kartkową. Ja sobie już wcześniej zdążyłam wszystkie papiery dociąć oraz przygotowałam dwa skrapki z dwóch różnych kolorów zielonego, które będą mi zaraz potrzebne. W pierwszej kolejności z wykrojnikiem wytłoczymy wzór. Do tego potrzebna jest specjalna gumowa mata. Każda maszynka ma troszeczkę inne ustawienia, inne ustawienie kanapki, także tutaj odsyłam Was do instrukcji obsługi. W moim przypadku kanapka to po prostu jest płytka, ta gumowa mata, dzięki której wykrojnik nie przetnie nam papieru, tylko go wytłoczy, oraz druga kanapka. Ja tutaj sobie zabezpieczam wykrojnik kawałkiem taśmy samoprzylepnej, żeby mi się nie przesunął podczas wytłaczania. I w ten sposób uzyskujemy taki bardzo subtelny wzór na papierze. Drugą rzeczą, jaką robię, będzie przygotowanie napisu. Oczywiście można byłoby to zrobić na koniec, ale ponieważ mam zamiar embosować napis, to stwierdziłam, że wygodniej będzie mi to zrobić na początku. Tutaj mam stempel z bodajże firmy Lemonade o przyjaciołach, który mi się bardzo podoba i dlatego stwierdziłam, że go tutaj użyję. Stempel używam pierwszy raz, dlatego wpierw wycieram go z pozostałości. Nakładam tusz do embossingu. Stempel odbijam. Jeśli już coś mam zrobionego na papierze, to raczej używam zawsze platformy, dlatego że mam tendencję do przesuwania bloczków. No i całość zasypuję pudrem. To akurat jest złoty puder Agaterii wymieszany z resztką Rangera, który jeszcze miałam. No i całość oczywiście grzeję aż do wytopienia.
Ponieważ biały na białym niezbyt dobrze wygląda, postanowiłam, że troszeczkę przyciemnię brzegi tuszem zielonym. To jest akurat Memento. Niestety akurat ten konkretny zielony jest zbyt ciemny, jak na mój gust, co niestety zauważyłam dopiero po tym, jak już zaczęłam nakładać go, ale to żaden problem. Nakładam go, ale niezbyt dokładnie. I następnie na to używam drugiego tuszu, to jest akurat Distress. Jest dużo jaśniejszy, dzięki czemu bardzo fajnie jeden z drugim się miesza i efekt nie jest taki ciemny. Panel przyklejam do bazy kartkowej. Ponieważ papier jest po pierwsze wytłoczony, a po drugie był embosowany, w związku z tym zawsze się podczas tego troszeczkę powygina, to nakładam dosyć sporą ilość kleju i bardzo dokładnie przyklejam i przytrzymuję. Dodatkowo przejeżdżam jeszcze kością do bigowania, starając się nie przejeżdżać po wzorze, ponieważ no niestety byłby z powrotem spłaszczony. Prawie zawsze jak coś robię z ciemniejszym tuszem, to gdzieś zostawię mały odcisk palca, ale na to bardzo dobra jest o dziwo gumka do mazania. Teraz na ten wytłoczony wzór troszeczkę pod kątem, nie dokładnie jedno na drugim, naklejam najciemniejszy wianek. Nie nanoszę kleju wszędzie, ponieważ nie będę przyklejała go na płasko, tylko troszeczkę trójwymiarowo. Staram się, żeby nie było to zbyt płaskie. Dzięki temu to nadaje takiego dodatkowego efektu 3D. I dokładnie to samo robię z drugim wiankiem.
Stwierdziłam, że dodam jeszcze pół perełki Nuvo. Zawsze na początku sprawdzam, czy przypadkiem mi się końcówka nie zatkała. Jak widzicie, pierwsza kropka była taka strasznie brzydka, bo po długim nieużywaniu Nuvo tak jakby trochę wybucha na papier. I już nieraz no niestety zniszczyłam sobie pracę. W związku z tym od tamtej pory jakby staram się zrobić test próbny na jakimś kawałku papieru, co Wam też naprawdę polecam. Nakładam takie czerwone półperełeczki losowo na wianku, tak w miarę, żeby to ładnie wyglądało. I na tym kończymy pierwszą karteczkę. Druga, kochani, jest jeszcze chyba prostsza. Tutaj potrzebujemy trzech skrawków papieru, najlepiej w trzech różnych kolorach. Możecie oczywiście wykorzystać resztki papieru, ale możecie też sami go zabarwić na przykład jakimiś tuszami. Dodatkowego wykorzystuję tutaj stempel Agaterii. Jak widzicie, wcale nie musi być on świąteczny. Napis też mam zamiar embosować. Wianek zostawiam sobie po to, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie na środku zostawić stempel. Służy tylko tak naprawdę do pozycjonowania. Nanoszę tusz. Tutaj troszeczkę pod światło próbowałam sprawdzić, na ile mi się dobrze ten stempel odbił. A ponieważ nie bardzo na tym papierze coś widać, to stwierdziłam, że na wszelki wypadek nałożę dwie warstwy tuszu. Ponownie nakładam puder i całość topię. Tutaj też stwierdziłam, że dobrze będzie troszeczkę przyzielenić te brzegi.
Tego nie widać za dobrze na filmie, ale w rzeczywistości zawsze daje dodatkowy efekt. Tu sobie sprawdziłam wpierw, czy baza jest w dobrą stronę, bo nie powiem Wam, ile razy przyklejam do góry nogami. No i ponownie, ponieważ papier trochę jest pofałdowany, to nie oszczędzam na kleju. Następnie przyklejam wianki. Zaczynam od najciemniejszego. Ja wcześniej sprawdzałam, która kombinacja kolorów będzie wyglądała najlepiej. Po prostu wyszło na to, że ten najjaśniejszy lepiej będzie wyglądał jako drugi. Wianek znowu ponownie przyklejam, trochę przesuwając go względem tego pod spodem, tak żeby było go widać. Przy czym staram się również, żeby one nie były przyklejone no dokładnie idealnie, jeśli chodzi o to, żeby to nie był idealny okrąg, tylko troszeczkę go tam faluję. I trzeci. Tutaj ten wianek jest bardzo symetryczny, w związku z tym ciężko było go tak przykleić, żeby były wszystkie warstwy widoczne bardzo dobrze. Tutaj mam takie brokatowe kuleczki styropianowe. Dostałam je od czarownicy, a ona kupiła je bodajże w dziale dekoracyjnym w Actionie. Bardzo fajne, jeśli chodzi o uzupełnienie właśnie takich prac. Stwierdziłam, że z tych kuleczek mogą wyjść takie ładne bombeczki, powiedzmy. I przyklejam je właśnie w różnych odstępach na wianuszku. Tutaj używam kleju na gorąco, bo zwyczajnie nie mam cierpliwości, żeby trzymać tak długo kuleczkę, perełkę. Uważajcie oczywiście na palce. Ja się już poparzyłam klejem na gorąco tak często, że pewnie nawet tego nie poczułabym.
Kartka troszeczkę wydawała mi się jeszcze pusta, dlatego stwierdziłam, że dodam jeszcze kilka cekinów. Żeby sobie nie utrudniać życia, korzystam do ich podnoszenia z takiej białej kredki z AliExpress. Ona oryginalnie służy chyba do zdobienia paznokci, jeśli się nie mylę. Jest absolutnie świetna, a kosztuje ułamek tych wszystkich jewel pickerów. No i tak się prezentuje druga karteczka. Oczywiście możecie w ogóle nie mieć wykrojnika wianka. Wtedy na pomoc przychodzi zwykły listek. Tutaj jest gałązka wykrojnika z AliExpress. Mam nadzieję, że to nie jest żadna podróbka, <laughs> tak mi się wydaje, że nie jest. Ważne jest to, żeby ten listek miał taką krzywiznę. Wycięłam sobie tych listków kilka w różnych kolorach oraz przygotowałam sobie już docięty papier i bazę. Ta kartka tak naprawdę jest też bardzo świetnym pomysłem na to, żeby wykorzystać wszelkiego typu skrawki papieru, jeśli Wam jakieś zostały. Wianek wcale nie musi być zielony. Tutaj ten papier w deski to jest papier z Actiona, właśnie z takim już lekkim pobłyskiem brokatowym. W pierwszej kolejności sobie układam 4 gałązki, jakby w kątach wianka, jeśli to ma sens. <laughs> I je przyklejam. Też staram się, żeby one nie były idealnie na płasko przyklejone. W niektórych miejscach tą boczną gałązkę troszeczkę odchylam, czasami ją przesuwam, żeby to nie było takie perfekcyjne, żeby one się różniły od siebie.
W tej chwili ta kartka wcale nie wygląda jakoś ciekawie, ani nie wygląda obiecująco, dlatego że tutaj tak naprawdę kluczem jest ilość warstw. Z każdą kolejną wianek się robi coraz bardziej pełny, coraz bardziej interesujący. Drugą warstwę naklejam pomiędzy poprzednimi. Jak widzicie, nawet i zadbałam o to, żeby kolor był taki sam, jeśli chodzi o listki, bo tak naprawdę w przyrodzie rzadko kiedy mamy wszystko o takim samym odcieniu. Trzecią warstwę przyklejam tam znowu na skos, starając się nie przykryć pierwszej warstwy. Tutaj jako napis stwierdziłam, że wykorzystam napisy freebie, które bodajże na Dzień Kobiet dał nam Lemoncraft. Przygotował dwa takie arkusze z napisami, które się naprawdę nadają na każdą okazję. Są absolutnie świetne. Jeśli jeszcze znajdę linka, to wrzucę Wam w opisie. Wycinam banerek, rogi w banerki, zawijam go troszeczkę. Zawsze lepiej róbcie to na jakimś właśnie ołówku albo mazaku. Papier wtedy się tak nie wygina. No i ponieważ klej mam rozgrzany, to tutaj przyklejam sobie banerek na klej na gorąco. Dzięki temu nie muszę trzymać i czekać, aż złapię. No i tak samo jak w przypadku poprzedniej kartki używam tych złotych kuleczek, tylko tym razem układam je w takie gronka.
Mam nadzieję, kochani, że podobał Wam się ten filmik, że poczuliście się zainspirowani. Wszystkie te kartki były i są w zamierzeniu bardzo prostymi kartkami, natomiast no nie szkodzi nic tak naprawdę, żebyście je bardziej ubogacili. Możecie wyciąć papierowe elementy, na przykład poinesencję, albo zrobić kwiaty z foamiranu takowe i je dokleić na przykład do takiego wianka. Tak naprawdę pokazuję Wam bazę, z której możecie dalej tworzyć i dalej się inspirować. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, miło mi będzie, jeśli go zasubskrybujesz. Serdecznie Wam, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do obejrzenia następnej części już bardzo, bardzo niedługo.